Dzień dobry. Wyjątkowo witam się z Wami sama, bez Dawida, gdyż on jest w pracy i od rana działa, a ja mam przedłużenie Dnia Dziecka i kolejny dzień wolny, dlatego postaram się Wam pokazać, co robię podczas mojego dnia wolnego, kiedy nie muszę iść do pracy i w sumie mam cały dzień dla siebie. Plany są ambitne, gdyż była decyzja trochę odgruzowywania naszego domku, który dzielimy z naszymi współpracownikami, więc postaram się coś tutaj podziałać. Już nasionka nam się moczą. Projekt sałata, szpinak i bazylia bodajże. Lubimy sobie tak z Dawidem coś pouprawiać i mieć taki mini swój ogródek, szczególnie że do sklepu mamy pięćdziesiąt kilometrów i fajnie po prostu w międzyczasie między tymi odwiedzinami raz w tygodniu przegryźć sobie własny liść sałaty. Dzisiaj też tym się zajmiemy, ale ja wstępnie przygotuję wszystko, a pewnie jak Dawid skończy pracę, to finalnie posadzimy wszystkie roślinki. Ziarenka już się moczą. To w sumie Dawid takiego tipa od swojej mamy, która ma działkę, otrzymał, że nasionka należy namoczyć, żeby sprawdzić, czy one są pełne, mają w środku to, co ma wyrosnąć. I przez to <laughs> chyba ma się mniej pracy, gdyż po prostu na samym początku już odrzucamy te nasionka, które nie rokują dobrze. Pogoda jest piękna, zza okna widzę nasze koniki, które po prostu w tych promieniach słońca wyglądają wspaniale. Zaraz też Wam pokażę. Więc wstępnie działamy i zapraszam Was do towarzyszenia mi w tym dniu. Oprócz naszej kolekcji kamieni, która powiększa się z każdą wizytą nad oceanem, tutaj właśnie wspomniane ziarenka. Tu jest mój palec, szpinak, mięta, sałata i bazylia. To tak na dobry początek. No a teraz idziemy do koników. Troszkę wieje, ale słoneczko robi robotę. Tam w oddali stoją i żyją swoim najlepszym życiem. I tak na pierwszy ogień pójdzie ta szafka, jeśli chodzi o sprzątanie. Tym bardziej, że zaczęliśmy wczoraj z Dawidem oglądać serial Shogun. Jeszcze w sumie nie wiemy, czy polecamy. Zapowiada się ciekawie. Jest to taka historia o Japonii, samurajach yy, i różnych perypetiach. W sumie może więcej powiemy lub jakieś takie polecajki zrobimy w późniejszym yy, czasie. No bo po pierwszym odcinku ciężko powiedzieć coś więcej. I działamy.
I tak misja zakończona sukcesem. Uważam, że szybko mi poszło. Co prawda nie tak ekspresowo jak na tym wideo poklatkowym, ale było w miarę ok. Jest to co prawda nie największa przestrzeń, ale zawsze jakiś taki efekt pozytywny uzyskany. Znacznie milej będzie teraz oglądać cokolwiek na naszym telewizorze. No i czas na kolejne zadanie, czyli przygotowanie wszystkiego, co będzie potrzebne, żeby zasadzić nasze nasionka. I idę po jakąś ziemię. Tak, jestem już na zewnątrz. Mam wiaderko na ziemię, ale nie mogę znaleźć żadnej łopatki. Muszę zapytać, może Dawid wie, gdzie ona jest. I właśnie przyszłam do niego. Jest to super pracować <laughs> razem i móc się odwiedzać w pracy. O, ale widzę, że oprócz Dawida tutaj jest z nami kolega Maciek. Działają. <laughs>
I tak, moi drodzy, kolejny dzień. Teraz już mam tutaj wsparcie. Z Maćkiem sobie działamy, malujemy i kończymy domki. Już mamy na ukończeniu, więc coraz lepiej to wygląda. Dzisiaj pierwsi goście przyjeżdżają do domków. Sezon, można powiedzieć, się w pełni zaczyna. A pogoda jaka jest, taka jest. Wieje niemiłosiernie, ale słoneczko świeci. Jest przyjemnie.
Chłopaki pracują, a ja wracam do misji Ziemia. Nie znalazłam y, niestety łopatki <laughs> żadnej. Y, jakoś tak. Myślę, że poradzę sobie bez tego. Wracam po wiaderko. Już nawet pajączek jakiś się pojawił. Powiem wam, że wieje strasznie. Mam nadzieję, że ta cała ziemia nie odleci. No i zobaczymy. Tak naprawdę przygotuję jedno wiaderko, a później się okaże, czy to wystarczy, czy nie wystarczy. Tutaj powstawania nowego domku pracowniczego mamy dużo wolnej ziemi, dosyć ciemnej. No i właśnie ją, z niej zrobię tutaj sobie użytek. Miły przerywnik w relaksie po pracy. Odwiedziny Kopura, yy, pieska naszych szefów, który uwielbia serek.
Dobry moi mili, dzisiaj dla odmiany mi przypadł dzień wolny i w sumie chciałem się tylko z wami podzielić prostą, krótką refleksją, że jestem, wydaje mi się, ogromnie wdzięczny za to po prostu, gdzie mieszkamy i w jakich okolicznościach natury możemy budzić się i mieszkać i podziwiać to każdego dnia. Ten niezwykły widok. Jest to coś po prostu fantastycznego i niezwykłe. Więc cieszmy się życiem i z tego, co mamy, co nas po prostu otacza. Zaczął się pomarańczowy alert. Są trzy alerty tutaj na Islandii: żółty, pomarańczowy i czerwony. Raz czerwony przeżyliśmy. Jeśli chodzi o alerty, to chodzi o przede wszystkim tutaj najczęściej o wiatr, który no tutaj konkretnie wieje do tego stopnia, że no nieraz widzieliśmy takie obrazki, że no auta zostały zdmuchnięte z drogi, więc no taki jest klimat na Islandii. Trzeba to no, no oczywiście sprawdzać, jeśli podróżuje się po Islandii, sprawdzać te alerty, monitorować to wszystko, żeby dojechać do jakiegoś tam da- dalszego miejsca, bo podczas takich alertów drogi są zamykane. No nie ma co się dziwić, to chodzi tutaj o bezpieczeństwo właśnie podróżujących właśnie, żeby, no, żeby takie akcje się nie wydarzyły właśnie, że ktoś wyląduje gdzieś tam w rowie, bo, bo wiatr go zdmuchnął. Nieraz to te kampery, no im większe auto, tym no, bardziej podatny jest na ten wiatr. A przez to, że jest taka spora tutaj przestrzeń, no to ten wiatr ma konkretną siłę. E, pomarańczowy alert potrwa do jutra, do godziny osiemnastej, więc zapowiada się na pewno ciekawa noc. Nasz domek jest drewniany, więc mam nadzieję, jak zawsze przetrwa. Pozostałe sezony jakoś dało radę, to i pewnie i ten pomarańczowy alert przetrwa. No ale faktycznie ta noc zapowiada się ciekawa, z tego względu, że on jest drewniany, no to gdzieś ten domek cały pracuje, no i skrzypi, skrzypi konkretnie. Może będzie nam dane potem nagrać coś i, i wam pokażę, jak to, jak ten hałas gdzieś tam nam towarzyszy. No ale właśnie ta noc będzie no, ciekawa. Ledwo przyleciliśmy i już mamy atrakcję w takiej postaci, więc... Ale to normalne na Islandii, więc trzeba z tym się liczyć. No. Taka to kraina lodu i ognia, i wiatru, i cudownej, przepięknej, surowej natury. <laughs> Troszkę nieogarnięty, ale noc była ciężka. Ósma rano na zegarkach, trzeba wstawać do pracy.
No i pomarańczowy alert rządzi się swoimi prawami, zwłaszcza tak jak wspomniałem wcześniej, w tym drewnianym domu. Łóżko było jak łóżko wodne, <laughs> więc dzisiaj ta konkretna noc była konkretna, jeśli chodzi o doświadczenia. Pewnie słyszycie też, jak dom skrzypi, więc no, było to ciekawe doświadczenie. Jak co roku, jak co sezon, od czasu do czasu, jak są te alerty. Taka to Islandia. <laughs> No nic. O, pokażę wam, jak to jeszcze skrzypi. Mam tu szklankę wody, więc zobaczycie, jak w ogóle chałupa cała się rusza. <laughs> No dobra. Trzeba wyjść. Masakra. <laughs> Od północy wieje, więc akurat w jedną stronę cały czas. Ale Jezu. Ale no się dzieje. Się dzieje, że te drzewa, zobaczcie. Nie ma co się dziwić, patrzcie, na takie rzeczy tutaj wywala. Nie ma co się dziwić, że jej, na Islandii drzewa nie rosną. Ja pierdzielę. Ale wieje. Jeszcze zobaczę, czy coś tutaj jest do zrobienia, zabrania. Oj. Wieje, dmucha. <laughs> Szalone to. Dużo rzeczy powywalało, też jak z tego co widzę. No musi być to wszystko, kurczę, zabezpieczone. Wycieraczki jakieś tego. Masakra po prostu. Jeszcze jest tak zimno, <laughs> bo no jednak taki wiatr mroźny to i z minus jeden stopień na pewno jest mega odczuwalny ten chłód. No i, i nie wiadomo, co tu robić. Czasem się chwilę uspokoi, to jeszcze jest ok. Teraz w plecy mi wieje, to, to już lepiej. Że idę zjeść śniadanie, goście nie wymeldują się szybciej niż o dziesiątej, więc trzeba będzie pewnie poczekać, więc ze spokojem. Dobrze, miłego dnia! <laughs> Dostaliśmy taką wiadomość zwrotną. Goście z hotelu się wymeldowali i dali, zostawili nam takie podziękowanie. Co ciekawe, firma Goplana, więc to chyba nawet i może Polacy byli, co nie?
Mm-mm, nie było żadnych Polaków.
Nie? Nie było żadnych Polaków, no ale ciekawe. Takie.
Może Australijczycy, jak koalka.
No skoro koalka, nie? Jednak w temacie wróciliśmy z Australii i jest znowu koalka, więc przesłodkie. <laughs>
About the depth.
Wiatr nieźle dalej hula, więc dzisiaj mam zadanie trochę, można powiedzieć, pod dachem. Wieje, dmucha, ale widoczek wciąż cudowny. Niesamowite są te góry. No nic, lecę tutaj do, można powiedzieć, Narni. Się schowam od tego wiatru. I dzisiaj w planie trzy ławeczki do pomalowania, które gdzieś tam sobie są na dworzu. No i trzeba je po prostu też no, obczyścić szpachelką, <laughs> a potem kolejna pomalować i będzie gotowe. Domki zrobione, teraz tylko jeszcze ławeczki. Na szczęście teraz nie wieje, w komfortowych warunkach będę sobie robił, więc klasa. Do boju. <laughs> Jedna już pomalowana i działam dalej z tematem. Ale w międzyczasie trochę się rzeczy wydarzyło. W naszej okolicy zamknięto odcinek e, z dróg. No i po prostu chyba nie można do nas dojechać, bo z jednej strony, z jednej i z drugiej strony jest droga zamknięta, więc ciekawe, co to dzisiaj się wydarzy na recepcji, bo pamiętam w tamtym roku raz mieliśmy chyba na czerwony alert, droga też była zamknięta. No i zrobiło się trochę niebezpiecznie, wiało, hulało nieźle. No i przez pół dnia po prostu telefony dzwoniły, jeśli chodzi o recepcję i ludzie pytali, co mogą zrobić, że nie mogą dojechać do nas. No i właśnie były prośby o anulowanie rezerwacji i tak dalej, no ze względów takich, a nie innych, no właśnie trzeba brać na wszystko poprawkę, jeśli się podróżuje po Islandii i właśnie monitorować to, co się dzieje na wyspie. Właśnie są strony road kropka is, weather kropka is, taka aplikacje pogodowe, tudzież właśnie Safe Travel, która informuje po prostu o wszelkich alertach i zamkniętych drogach, więc trzeba mieć to po prostu na względzie, podróżując po po Islandii, bo właśnie no, wiatr tutaj może dużo zdziałać. No i dzisiaj też właśnie była już gdzieś informacja tutaj e, po, w mediach publicznych, że no, niektóre samochody już powylatywały wręcz z drogi, więc jest niebezpiecznie. Tak źródła te także podawały, że dzisiejszej nocy, nocy, <laughs> no, dnia, no bo jednak nie zachodzi ta noc u nas, wiatr sięgał e, ponad pięćdziesiąt metrów na sekundę, czyli jakieś plus minus sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, więc przy takim wietrze no, <laughs> te samochody po prostu są wywracane. Jest to kolejny żywioł, jeśli chodzi o Islandię, prócz wulkanów, lodowców, to właśnie te silne wiatry no, mają taką no, moc, że mogą takie rzeczy zdziałać i, i no, trzeba uważać. Nasi szefowie wtedy chowają wszystkie rzeczy, parkują samochody tak, jakoś odsłaniają je od wiatru, żeby no, po prostu nic luzem też nie latało, bo też no, może to komuś krzywdę zrobić, jeśli ktoś w ogóle gdzieś tutaj będzie chodził w okolicy. Więc takie rzeczy się gdzieś tam dzieją na Islandii, więc trzeba po prostu uważać. W międzyczasie również no, na północy akurat śnieg spadł, więc yy, też jest no, troszkę zagrożenie, jeśli chodzi o, o śnieg, o oblodzenie dróg, więc no, mamy lato, już się zbliża lato, praktycznie no, w pełni zaczęło się to lato, a koniec końców e, jeszcze tutaj zima e, pojawiła się na Islandii i nie ma co się dziwić, bo ta pogoda po prostu na wyspie jest bardzo zmienna. No a przy okazji dzieciaki zaczęły wakacje e, i <laughs> od razu od zimy, e, więc to nie są ferie zimowe, ale jednak wakacje. E, no i gdzieś tam właśnie na tej północy spadł śnieg i pojawiły się także obrazki, jak dzieciaki gdzieś tam na trampolinach chcą poskakać, a tam pełno śniegu, więc to, to też ciekawe. Więc no Islandia jest nieprzewidywalna, e, trzeba brać poprawkę, no bo właśnie, jeśli nam mm, pogoda jest jaka jest, no to trzeba zmieniać szybko swoje plany, odwoływać również swoje rezerwacje i w międzyczasie szukać innych noclegów, bo jeśli jest zamknięta droga, no to to czasem może skomplikować nasze plany, więc, więc tak, tak to się dzieje na, na wyspie. Nie jest nudno, jest ciekawie po prostu, a ta pogoda poko- pokazuje też, że no nie sposób się nudzić, bo, bo sporo się dzieje i ten wiatr, jak wychodzimy tutaj, no czasem tak hula, że no, no nie, no ciężko czasem po prostu funkcjonować i chodzić tutaj ten kawałek do naszej pracy, więc jest to ciekawe zjawisko, jeśli chodzi o te warunki pogodowe, no i te alerty, no nie powiem, dużo robią te żółte, pomarańczowe czy czerwone, wcześniej też mieliśmy okazję przeżyć, no to po prostu robią robotę, że jednak te informacje są jakoś tak z wyprzedzeniem podawane i człowiek może się troszkę przygotować, żeby bezpiecznie podróżować po wyspie, ale też żebyśmy tutaj tutaj w, na, na naszej farmie wszystko było odpowiednio zabezpieczone i nic, żeby nikomu się nie stało. Więc działam dalej, jedna ławka już pomalowana, druga przede mną i tak to. I tak kończymy pewnie dzień. <laughs> Dzisiaj jeszcze, dzisiaj jeszcze e, no, pomarańczowy alert wciąż wieje, ale już szybka jeszcze pomoc. Trzeba tutaj szefowi pomóc, bo dach zerwało, więc skoczyliśmy tutaj do traktora i mocujemy dach. <laughs> Szybko trzeba przykręcić. No i po przygodach e, tutaj z koparką i mocowaniem dachu teraz wsiadam na swój traktor jeszcze. E, no i pokoszę trawę w tym pomarańczowym alercie. <laughs> A co? <laughs> Brzmi to szalenie, ale zobaczymy, czy mi nie zwieje.